Siedem najbardziej nawiedzonych miejsc w Wielkopolsce. Najpierw zacznę od bardziej popularnych miejsc, następnie opowiem o tych mniej znanych, więc zostańcie do końca. Miejsce pierwsze. Zakład psychiatryczny w Owińskach. Budynek ten powstał w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku i do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego służył jako szpital psychiatryczny. Podczas drugiej wojny światowej zostało w nim zamordowanych tysiąc sto pacjentów na polecenie Hitlera w ramach akcji T cztery. Następnie szpital został przekształcony w filię obozu koncentracyjnego. Ponoć ci, którzy umarli w tym miejscu, nawiedzają te tereny po dziś dzień. Osoby, które postanowiły wybrać się do tego budynku, wspominały, że chodząc po korytarzach szpitala można usłyszeć płacz, jęki oraz inne odgłosy, które brzmią jak nie z tego świata. Niektórzy mieli widzieć również sylwetki i cienie małych dzieci w pobliżu posiadłości. Już samo tło historyczne, jego wygląd zewnętrzny wzbudza niepokój, a co dopiero jakieś dziwne odgłosy. Myślę, że niewielu śmiałków odważyłoby się przekroczyć próg tego zakładu w dzień, a tym bardziej nocą. Miejsce drugie. Zamek w Kórniku. Zamek, który uznany został jako jedno z najstraszniejszych miejsc w Europie. Słynie z opowieści o Białej Damie, którą można zauważyć spacerującą po balkonach posiadłości oraz jeżdżącą na koniu po okolicy. Kobietą w białej sukni miałaby być dawna mieszkanka zamku Teofila z Działyńskich. Jedna z legend mówi, że jej dusza błąka się między światami przez to, że za życia naruszyła ona znajdujący się w zamku skarb poprzedniego rodu rodziny Gorków, który miał być chroniony czarnymi siłami. Z plusów to dzięki temu skarbu odbudowała zamek na nowo, czyniąc go piękniejszym. Miejsce trzecie. Zamek Królewski w Poznaniu. Zamek zamieszkiwał niegdyś książę Przemysław drugi wraz z żoną Ludgardą Meklemburską. Pomimo względnie szczęśliwego małżeństwa, to mimo starań książę nie mógł liczyć na to, że Ludgarda urodzi mu syna. Nie mógł tego znieść, więc postanowił zlecić swojej służbie zabicie żony. Ludgarda została uduszona w łaźni, choć niektóre opowieści mówią, że do jej śmierci miał przyczynić się tylko jej mąż. I tak też z tego powodu zamek nawiedzać ma kobieta w długiej sukni. Ludgardzie udało się zemścić na byłym mężu z zaświatów i doprowadzić do tego, że książę nigdy nie doczekał się syna. Miejsce czwarte. Dom, w którym zamordował Józef Pluta. Józef Pluta był seryjnym mordercą, który podczas swojego epizodu maniakalnego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zabił na terenie Wielkopolski sześć osób. Akcja ta trwała dwa miesiące i miała miejsce jedynie przez to, że Józefowi udało się uciec ze szpitala psychiatrycznego, w którym odsiadywał już dwunastoletni wyrok za morderstwo w przeszłości. Jego pierwszym celem był dom jego znajomej ze szpitala, który znajdował się w miejscowości Pąchy. Tam, po tym jak zjadł z rodziną Teresy S. kolację, zamordował siekierą ową kobietę, jej męża, dziadka oraz trzynastoletnią córkę, którą następnie zgwałcił. Ciała odkrył dwudziestotrzyletni syn Teresy, który dostał przepustkę wojskową. Miejsce, w którym doszło do tej masakry, aktualnie stoi opuszczone. Może nic tam nie nawiedza, ale wizja tego, co tam się stało, przyprawia o ciarki. Miejsce piąte. Opuszczony dom Szosa Turecka. Nie ma o nim dużo informacji, wiadomo jedynie, że byli mieszkańcy skarżyli się na dziwne zjawiska paranormalne. Aż trzy rodziny miały uciec z tego domu i próbować sprzedać posiadłość.
Miejsce szóste. Cmentarz w Borgowie. Znajduje się w jednym z lasów w Wielkopolsce. Groby na nim datowane są na około szesnasty wiek. W okolicznych księgach parafialnych nie ma wzmianki o tej nekropolii. Świadkowie uważają, że od razu po wejściu na teren cmentarza można poczuć złą energię i klimat tam panujący. Kiedyś rzucał się na nim w oczy mały kopiec, na którym zawsze znajdowało się sześć żywych tulipanów. Aczkolwiek to stare opowieści. Musielibyście sami ocenić, czy aktualnie też można natrafić w środku lasu na świeże tulipany w tym miejscu. W nocy ma być tam słyszalne wycie dusz. Jedna z legend mówi nawet, że w osiemnastym wieku chory psychicznie ksiądz wyprawił tam czarną mszę, skontaktował się z samym diabłem, a następnie powiesił się na furtce od wejścia na cmentarz. Niektórzy mieli widzieć tego księdza klęczącego pod krzyżem, który się tam znajduje. Miejsce siódme. Dom w Niewieścinie. Niestety nie mam jego zdjęć, aczkolwiek opowieści mówią, że w danym domu mieszkała rodzina, która skarżyła się na to, że sprzęty domowe samoistnie zmieniają swoje położenie. Włączał się telewizor, a nocą były widoczne postacie. Dochodzić miało nawet do sytuacji, w której członkowie rodziny miały czuć zaciskające się zimne palce na swoich szyjach. Z tym zjawiskiem miał poradzić sobie w dwa tysiące pierwszym roku egzorcysta z Łodzi. Ale czy na pewno? Ile prawdy jest w opowieściach okolicznych świadków na temat tych miejsc? Sami ocencie. A jeśli znacie jakieś inne nawiedzone miejsca, o których nie wspomniałam, to zapraszam do pisania w komentarzach.